Cześć wszystkim! Dzisiaj wybieramy się na światełka świąteczne. Idziemy zobaczyć, jak pewna rodzina udekorowała swój dom. Jak wiecie, Amerykanie lubią dekorować domy świątecznymi ozdobami, ale tutaj to jest po prostu mistrzostwo. Ta rodzina jest pochodzenia polskiego. Nazwisko mają Kowalczyk i zajmują się dekorowaniem domu już od 30 lat. Jest to ich hobby, pasja. Tysiące, miliony <laughs> ludzi chyba już teraz tutaj przyjeżdża, żeby obejrzeć te światełka. Jest to atrakcja znana na cały stan Illinois. Ludzi jest tak dużo, że policja zajmuje się ruchem drogowym. Mają za zadanie utrzymać spokój i porządek w okolicy, aby wszystko przebiegało tak, jak powinno. Jest zakaz parkowania w pobliżu tego domu. Wszyscy parkują w miejscu, gdzie jest to dozwolone i z daleka od sąsiadów. Co chciałam Wam powiedzieć jeszcze o tym domu. Co roku dochodzą nowe dekoracje, nowe światełka. Jednego roku był to zamek Frozen, wcześniej parkiet podświetlany dla dzieci do tańców i wygłupów. Także co roku dodają coś nowego. Ta rodzina jest właścicielem trzech domów obok siebie, dlatego też mają dosyć sporo terenu na rozłożenie tych wszystkich światełek. Jak mogliście zauważyć, przy głównym wejściu jest napis Winter Wonderland, czyli ci właściciele nazwali tą swoją całą wystawę zimową krainą czarów. Zainstalowali ponad 150 tysięcy światełek, które są zsynchronizowane z 25 świątecznymi piosenkami, więc jest tam przecudowna atmosfera, jest świąteczna muzyka, świąteczne piosenki, jest kolorowo, błyszcząco, światełka migają, dymek gdzieś tam z kominka się ulatnia. Wejście jest darmowe, każdy może tutaj przyjechać, żadnych opłat nie pobierają, ale jest opcja donacji. Każdy może wrzucić coś od siebie, jakieś drobne pieniążki i będą one przeznaczone dla organizacji, która zajmuje się pomocą dla ludzi bezdomnych.
My wybraliśmy się tutaj w ciągu tygodnia, jest to poniedziałek, także nie ma tak dużo ludzi jak w weekendy.
Widzę, kochanie.
Genialna tradycja rodzinna, po prostu genialny klimat, coś wspaniałego. Jedyne co to współczucia dla sąsiadów, <laughs> gdzie nie mogą spokojnie wjechać w swoją uliczkę, ponieważ
Jakby śniegu nasypało, to by było fajnie, ale by ładnie było.
prawdopodobnie muszą się tłumaczyć policjantom, że tam mieszkają. Wyobrażacie sobie mieszkać koło kogoś takiego, jak właśnie tutaj ta rodzina i przez cały grudzień dzień w dzień? I to ile godzin, bo to już zaczynając od godziny mniej więcej czwartej, kiedy już się ściemnia, pełno przechodniów, pełno widzów, pełno gapiów koło was, koło waszego domu.
Może zdjęcie tutaj wam zrobię, co? Tu jest Mikołaj z sankami, widzisz?
Do tego dochodzą odgłosy, muzyka i tak do późnych godzin dzień w dzień. No nic, atmosfera jest, jest pięknie, jest kolorowo, jest świątecznie, więc kto wie, może akurat lubią taką atmosferę sąsiedzi. <laughs> Także może nie mogą się doczekać tego sezonu, tej pory roku, tego czasu, właśnie tych świąt, więc nie narzekajmy, tylko cieszmy się. Dajcie znać, czy Wam się podobało, dajcie znać, czy byliście może już tutaj, a może polecacie jakieś inne fajne miejsca, a może ktoś koło Was pięknie udekorował dom. Mam nadzieję, że filmik się podobał i do następnego.